Z nami Robert Parzęczewski. Gdzieś za godzinkę ruszamy na ceremonię ważenia. Zeszło ci, już chyba się nie martwisz tą wagę.
Tak, witam serdecznie, waga jest zrobiona.
Właśnie opowiedz, tam wczoraj przy kolacji rozmawialiśmy chwilę, opowiedz o tej swojej metodzie zbijania wagi, chodzi mi o te picie i te litry wszystkie.
No to już jest sztuka. Na początku miałem duże problemy, nie umiałem zbijać, kombinowaliśmy, głodziłem się, teraz się odwałem typowo jak kulturysta, że tam zaczynam wagę pięć dni, siema Michał, pięć dni przed, przed zbijaniem, piję dużo wody, przez trzy dni, później coraz mniej, ostatnie dwadzieścia cztery godziny od, od, odcinam. No i do tego jest ścisła dieta, pięćdziesiąt gram węglowodanów i tłuszcze, białka w dowolnej ilości, tylko w trzech posiłkach. Fajnie schodzi.
A powiesz mi o tych litrach wszystkich?
No nie, no nie chcę tutaj <laughs> mówić, tam prywatnie możemy o takich rzeczach rozmawiać, jeżeli, jeżeli ten, jeżeli nie chcę podpowiadać nikomu tam za bardzo, jeżeli ktoś, ktoś się interesuje, to się zapyta, to powiem, powiem tak.
Każdy ma swoje tajemnice, a wiesz o tym, że Dawid Kostecki też tak kiedyś się odchudzał do, do pierwszej porażki swojej.
No, na razie jest dobrze, jest, nie, nie jest, nie, nie męczy mnie to, to ja tak mówię, to ja, jest trzydzieści godzin później na naładowanie, to to się na-, nawadniam, naładuję i jest dobrze.
Powiedzmy tak, te, o twoim rywalu nie wiemy za dużo. Poza tym, że jest Francuzem, a niepokonani Francuzi zazwyczaj, zazwyczaj są mocni. Mieliście tam kilka urywków po dziesięć sekund, nie wiesz o nim praktycznie nic, ale z racji tego, że to jest Francuz, no to spodziewałem się chyba mocnej bitki.
Tak, szykuję się na najlepszą walkę, na najcięższą walkę w swojej karierze, jak będzie się okaże jutro. Myślę, że, myślę, że będzie zadawał dużo ciosów, będzie szedł do przodu. Jeżeli będzie się bił, to będzie mi to pasowało. Jeżeli, jeżeli będzie chciał uciekać i boksować, no to, to, to też się dostosuje i będzie dobrze.
Ciężko jest chyba obierać jakąś taktykę na obozie, prawda? Jak się nie wie, z kim tak naprawdę boksuje.
No, nie mieliśmy praktycznie żadnej taktyki pod zawodnika. Bardziej się skupiliśmy na, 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 nade mną, pod swoje emele-, elementy. U, zniwelować. No na pewno, na pewno wszystkich błędów jeszcze nie zniwelowałem, bo to nie jest realne. Ale myślę, że coś tam już poprawiliśmy trochę w obronie. Zobaczymy, ju-, wszystko już jutro wyjdzie.
Jak byłem na tym obozie w Dzierżoniowie przez dwa dni, miałem wrażenie, że ci dopadł wtedy kryzys, chociaż wtedy, przy tamtej pogodzie, to chyba każdy miał kryzys.
Tak, wtedy jak byłeś na, na sparingach, to dzień wcześniej głowa mi bolała, cały dzień nic nie jadłem. Na sparingach też się źle czułem. O, trzeba było wcześniej być albo później. <laughs>
Ale generalnie chodzi mi o to, że już tą świeżość złapałeś, tak? Czujesz, że jest z dnia na dzień lepiej.
Tak, już jestem wypoczęty. Zjadanie jest, tak jak mówię, teraz po ważeniu jeszcze się naładuję trochę węglowodanami, izotonikami, będzie super.
Patrząc na te twoje walki wcześniejsze, bardzo fajnie chodzi lewa ręka. Mam wrażenie, że cały czas jeszcze nie do końca robisz użytek z prawej.
No może dlatego, dlatego, że wiem, że mocno z niej biję i wtedy, kiedy się napalam, to przestrzel-, przestrzeliwuję, nie wtrafiam, nie, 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 nie są takie widoczne. No, a boks nie polega tylko na pojedynczych ciosach, tylko no, głównie, głównie trzeba pracować lewą, trzeba sobie do-, dopracować, tak? Yy, ot-, otworzyć przeciwnika lewą ręką, żeby weszła prawa.
Gdzieś tam masz w tle, wiadomo, że się koncentrujesz na tej walce, ale gdzieś tam w tle pojawia się cały czas ten nazwisko Pawła Gorzewskiego i Polsat Boxing Night. Potrafisz się wyłączyć z tego?
Tak, ja się wyłączyłem, nie wiem, trzy tygodnie, cztery tygodnie temu. Powiedziałem mojemu promotorowi Mariuszowi Grabowskiemu, co, co jak ja to widzę, co bym chciał, z kim, jak, o ile rund, co i jak, i powiedziałem Mariuszowi, że już się wyłączam, koncentruję się, koncentruję się na swojej walce z Luksemburgiem, wszystko zostawiam w rękach promotora i będziemy rozmawiać po walce.
No to jak chcesz zacząć tą walkę? Lewą ręką z daleka, bo dystans długi, więc możesz się spodziewać, że pełny, tak? Jak to widzisz?
Na pewno będę chciał pressing wywoływać cały czas, być w moim pełnym dystansie. Jeszcze nie wiem, czy jest wyższy ode mnie, czy jest niższy, dlatego coś więcej będę wiedział dzisiaj po ważeniu, jak się zobaczymy na face to face, jak będę zobaczę jego parametry, tak?
Na face to face znowu będzie gorąco?
Nie no, teraz będę w, będę w czapce, no to tam jakoś zbliżenie nie będzie chyba za bardzo.
Dzięki, czekamy na jutro.
No, dziękuję i pozdrawiam wszystkich moich sponsorów, restaurację u Babci Maliny, Bilo Poland, Glamour, Cafe Bistro, Baulan, Pudło, Misie Delikatesów, Pewniak, Anteny dwadzieścia cztery kropka p l, Fajne Torebki kropka com, Strefa Odchudzania, Anteny dwadzieścia cztery kropka p l, F M I C, Tuning. Dziękuję.
Tych sponsorów masz już tyle, że mam wrażenie, że jutro się bijesz o mistrza świata.
A, jeszcze Lex Office, tak, tutaj widać na, czap-, na, na czapeczce. No jest tam paru drobnych sponsorów, jakoś to, jakoś to, no drogie są przygotowania, tak, ciężkie treningi, dieta, odżywki, no to to jest kosztowne.
To co, powodzenia jutro.
No, do, do zobaczenia.